Witam serdecznie. Pokażę kilka teraz możliwości propagacji naszego sportu, naszego hobby gołębie pocztowe. I przede wszystkim główną taką domeną, na której możemy się spotykać, to jest feed Facebook. Czyli Ryszard, to jest można jako prywatnie o różne zainteresować mówić, ale jeśli chodzi o gołębie pocztowe, to tutaj założyłem klub lotów długodystansowych. Tam również jest mój prezes Władek Kuczyk i tam poruszamy aktualne problemy gołębiarskie. Jest tych hodowców w klubie polskich samych 454, w tym 22 nowych. Tam poruszamy wszystkie zagadnienia odnoszące się do lotów długodystansowych. Drugą taką platformą jest Long Distance Pigeon in Poland, czyli to również Nowogród Bobrzański, nasz klub, tam promujemy nasze gołębie. Główną zaletą Facebooka jest to, że jesteśmy administratorami. W tym wypadku w Long Distance jestem ja, jest Kuczyk, jest matka chrzestna Kubusia, jak również tutaj kolega nasz z Kościana, który również sobie tam administruje to. Posty, które są anonimowe, są usuwane, jest porządek i przejrzystość na tego forum. Tutaj na bieżąco pokazuję wydarzenia w naszym klubie, jak również co jest w naszej hodowli słonecznych gołębi. Cechą właściwą z Facebooka jest to, że szybkość przekazu informacji, czyli przede wszystkim fotografii, jak i klipów. Zapraszam serdecznie do śledzenia Facebooka, jak również do moment, ja teraz klip nagrywam, zaraz będziemy rozmawiać. Również chciałem przekazać, że na mojej stronie sunlove.pl możemy śledzić aktualne wydarzenia w Słonecznym Gołębników, również wydarzenia odnoszące się do sprzedaży gołębi, jak i również klub Nowogrodu Bobrzańskiego. Aktualności promuję w formie wideo klipów. I to można na bieżąco śledzić. Tam przekazujemy najnowsze wieści. Serdecznie zapraszam.